Ja wam pokażę, jak się robi deskę sztorcową w 60 sekund. Moi drodzy, gotowa tarcica kupiona na składzie, suszona, sucha, 8-10%. Tniecie w lamele. Lamele ładnie strugacie, wszystkie do kątów, żeby się schodziły, żeby nie było szczelin. Ciach. Kleicie to Titebond 3, tylko i wyłącznie. Kleicie w taką dechę, tniecie na paski, wychodzą wam takie ładne sztorce. Decha wychodzi tak. Kurwa. O, obracacie sztorcami do góry. Jeżeli wam nie wyjdzie, pokleicie to jakoś pizdowato, między innymi tak jak ja, to czyścicie dłutami od Stalco. Tylko i wyłącznie. Dzięki, Stalco. Zabezpieczacie parafiną ciekłą, olejem mineralnym. Inaczej. Wypalacie sobie logo. Jeżeli macie, jeżeli nie macie, se kupcie, kurwa. Wypalacie logo, szlifujecie, olejujecie, wycinacie rączki i macie dechę. Prościzna. No, także prościzna. A jak chcesz, żebym opisał Ci to obszernie i tak dalej, nie wiem, zadaj pytanie w komentarzu, zostaw obserwację, zostaw lajka i tyle. Nara.